Gumball? Co ci się stało z twarzą? Oczywiście. Czatuję z Penny. Od kiedy umiecie pisać hieroglifami?
To emotikony. Nowy sposób komunikacji. Wcale nie taki trudny. Patrz, widzisz? To znaczy cześć, księżniczko.
Okej, no a to?
To chyba jasne. Masz ochotę na romantyczną kolację ze mną? O, kolacja na stole.
Zaraz, jesteście na romantycznej wirtualnej kolacji na czacie?
O matko, jak nikomu się nie chce pisać słów, to myślisz, że ktokolwiek chciałby znaleźć pracę, żeby zapłacić za prawdziwą kolację?
Mam 4 lata, a przez ciebie czuję się na 40.
Ale pycha! Teraz toast za twoją urodę. O nie! Głupia klawiatura, wylałem sok! Muszę zawołać kelnera! Kurczaki! Przez przypadek wezwałem taksę! Wjedzie do restauracji! Nie! Rozwaliła łazienkę i woda się leje! Ludzie pływają w wodzie z toalety! To zwabiło rekiny! Tę imprezę można spuścić z wodą! Sorki, zasnęłam z twarzą na klawiaturze. Muszę iść do łóżka. Zaraz, coś się dzieje!
A tobie co?
Penny podpisała tylko jedną emotką z serduszkami zamiast jak zwykle trzema.
Obawiam się, że odrobinę przesadzasz.
Nic nie rozumiesz! Zawsze są trzy!
Była zmęczona.
Więc sugerujesz, że powinienem wykonać jakiś gest przypominający szczęśliwsze czasy?
Czy to znaczy, że słyszysz to, co chcesz usłyszeć?
Masz rację! Przypomnę jej wszystkie wesołe chwile!
Nie, Gumball!
Co mówiłaś? Zrób to na zasadzie poszukiwania skarbów.
Nie, słuchaj!
To trochę oldschoolowe, ale podoba mi się.
Gumball Gumball!
Ja nie wiem, co bym bez ciebie zrobił! Nie mam pojęcia, co to znaczy.
Przesyłka specjalna.
Następnym razem niech nadawca naklei znaczek.
Wskazówek słuchaj i ruszaj śmiało, by to odnaleźć, co się już miało. Przypomnij także sobie lepiej, że tego nie kupisz po prostu w sklepie. W tym wierszu użyję teraz wyrazu wanna, bo się rymuje ze słowem fontanna, co w galerii jest widzianna. Ratunku!
Penny Fitzgerald.
Skąd mnie znacie? Co tu się dzieje?
Gdy
Pierwszy
raz cię w tej oto
ujrzałem galerii,
to
mogłem patrzeć na
tylko
ciebie
i tak się
czuło
moje
serce.
Huh?
Następna wskazówka na przystanku.
Okej, czy ktoś mi może wyjaśnić, co się...
Teraz tylko muszę wysłać ten klip do gości, którzy organizują flashmoby. To gil czy kawałek mózgu? Włożę z powrotem. Ej, no co jest? Nie wyłączyłem kamerki?
<laughs> Oj, Gumball.
Proszę, wejdź, młoda damo.
Co tu się dzieje, Rocky?
Odpowiem ci za pomocą wierszyka. To ładny wierszyk, więc przyjrzyj mu się. O naszej gadce jest w autobusie.
To bardzo miłe, ale czy mógłbyś raczej patrzeć przed siebie?
Gdy powiedziałaś, żebym siadł sobie, serce skoczyło mi w klatce piersiowej.
Na pewno nie tak wysoko jak moje!
I jakby tego było za mało, me serce ze mnie gdzieś poleciało. Choć ludzie myślą, że zwariowałem, to ty mnie, Penny, nie hamuj wcale.
Hamuj, hamuj, hamuj!
No przecież mówię. Twe piękno łzy mi z oczu ciśnie, twój głos muzyką piękną iście. Równie szczęśliwa pewnie byłaś wtedy, gdy świat swój z moim zderzyłaś.
Następna wskazówka w laboratorium.
Gumball.
Czekaj, okulary!
W tej klasie pierwszy raz wspólnie robiliśmy doświadczenie. Ten eksperyment przypomni ci o chemii, jaka między nami ma miejsce. Zmieszaj płyny, a przekonasz się. Ta reakcja chemiczna jest równie nieprzewidywalna, co my. Szkoda, że wcześniej tego nie doczytałam. Żart! Oboje wiemy, że nie wolno mi ufać na lekcjach chemii. Idź do wyludnionego miejsca, które kocham.
Ej, Penny, nie chcesz, żebym cię tam zawiózł?